Patronem kanału jest firma Sera i Fluval, producenci wysokiej jakości produktów do akwarium, terrarium i oczek wodnych. Witajcie akwaryści. Dzisiaj chciałem Was zabrać na zaplecze hodowlane zoo w Płocku. Tutaj dzisiaj będziemy rozmawiali z dyrektorem, prezesem Ogrodu Zoologicznego w Płocku, Krzysztofem Kelmanem, wielkim pasjonatem akwarystyki, fanem ryb żyworodnych, człowiekiem, który ma ogromną wiedzę i on nam opowie o tym zapleczu. Zapraszam na film, pamiętajcie o łapce w górę. Zaczynamy. Jesteśmy w tajemniczym miejscu w zoo w Płocku, zaplecze, gdzie się hoduje ryby. Witaj Krzysztof.
Dzień dobry, witam.
Powiedz mi, co tutaj mamy, co to jest za miejsce z taką ilością zbiorników?
To jest zaplecze hodowlane działu akwarium. Mamy takie zaplecze, w którym po prostu ryby rozmnażamy, czasami leczymy, czasami sprowadzamy yy, i po prostu kwarantannujemy. No, przygotowujemy to, co w większości potem będzie prezentowane na ekspozycji takiej już dostępnej dla zwiedzających.
I tutaj mamy różne ryby, bo widziałem pielęgnice i były jezio- z jeziora, z jezior afrykańskich ryby, i gupiki, i dzikie żyworódki, tak?
To jest przekrój wszystkiego. To jest przekrój wszystkiego. Od ryb krajowych po, po zupełną egzotykę, gatunki pospolite, gatunki rzadkie, gatunki bardzo rzadko spotykane również, takie, takie, których nigdzie w sklepie nie zobaczycie, nawet w innych ogrodach nie, nie zobaczycie. Tu staramy się to właśnie rozmnażać, a potem prezentować.
Tam na końcu filmu będzie prawdopodobnie, to będzie żaba, chyba pipa, pipa tak się nazywa, dobrze mówię, czy to się pomyliłem?
Pomyliłeś, tak, ale coś, pod, coś podobnego to jest z rodzaju pipa, tak.
Okej. <laughs> Co to jest? Bo to, tak, to jest jakiś taki rarytas podobno.
Tak, bo tam w pracowni ichtiologicznej niestety ze względu na brak miejsca hodujemy też płazy. Mamy tam troszeczkę drzewołazów z Ameryki Południowej, mamy trochę traszek, także rzeczywiście jest tam kilka gatunków płazów.
I wracając tutaj do twojego pomieszczenia, powiedz trzy ulubione ryby, jakie masz tutaj u siebie teraz?
Nie no, trzy ulubione ryby to mam w domu, bo po prostu nie mogę się z nimi rozstać.
Aha. Czyli co to jest?
To jest Heterandia formosa, Neoheterandia elegans i Epiplatys dagiety monrovie, ale to mam w domu. Zresztą to są bardzo małe rybki, które trudno nawet eksponować w wielkich akwariach ekspozycyjnych, bo w domu mam takie rarytasy, które, które, które po prostu ciężko nawet w zoo prezentować, bo nie mam takich małych akwariów. Ale często jak mi się namnożą, to oczywiście przynoszę i, i wtedy staramy się jakąś ekspozycję też urządzić.
Też zauważyłem rybę, która często bywa popularna. Jest tutaj w akwariach, w zbiornikach można spotkać u ciebie szczupaka żyworodnego, tak?
Zupełnie niepopularna ryba.
Ja pierwszy raz szczupaka przywiozłem do Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i, i, i w ciągu pierwszego roku namnożyłem ich ponad tysiąc dwieście, więc wszyscy hodowcy w Polsce, którzy chcieli mieć, to mają tą rybę. Niestety ryba trudna do utrzymania w akwarium ze, sposób, ze względu na sposób karmienia. Po prostu zjada tylko i wyłącznie ryby, jeżeli już jest, jest, jest rybą dorosłą. Ona kilka razy w akwariach polskich ginęła. Ja mam w tej chwili kolejną linię i staram się ją utrzymać, przekrzyżować z innymi liniami, ale jest już paru hodowców, amatorów, pasjonatów, którzy tą rybę trzymają z różnych linii i będziemy się starali utrzymać tą rybę w, w Polsce jak najdłużej.
Okej, twoją miłością i pasją też są ryby żyworodne, dzikie żyworódki. Tutaj też masz trochę tych gatunków. Co w tym momencie masz u siebie?
Rzeczywiście mam ja y, dzikich żyworódek hodowałem około stu gatunków z pięciu rodzin. W tej chwili no, pewnie tam trzydzieści do czterdziestu gatunków już się uchowało, bo no, brakuje mi czasu już po prostu na wszystko. Niemniej zdarzyło mi się ściągać bardzo wiele gatunków z natury poprzez, poprzez no, różne wyprawy oraz z ogrodów zoologicznych z całej Europy, bo, no, bo mam takie kontakty. Często te ryby pierwszy raz w Polsce, no, mnożyłem jako pierwszy w Polsce masowo na przykład czworooka, który w tej chwili jest na topie, no to ja go miałem dwadzieścia lat temu, mnożyłem w dużych ilościach, ale bardzo dużo właśnie z Ameryki Północnej, Środkowej, Południowej, ale ryby z pięciu rodzin żyworodnych, więc piękniczkowate, czyli to podstawowe, co, co, co znamy, ale na przykład też płaszczki słodkowodne, które są żyworodne. W tej chwili mnożymy dwa gatunki, to jest Potamotrygon leopoldi, Potamotrygon motoro. Nie wiem, jak jest z rozmnażaniem leopoldi gdzie indziej poza, poza ogrodem zoologicznym w Płocku, natomiast na pewno motoro rozmnożyłem pierwszy w Polsce już kilkanaście lat temu i miałem tego dosyć dużą, dużą hodowlę. Oprócz tego różnoszczękowe, czyli półdzióbki, hakodziobki, inne, to też wszystko, wszystko to robiłem. E, czworookowate to nie tylko czworooki, ale również jenynsje z co najmniej dwóch gatunków, które mnożyłem, przy czym jeden gatunek to został tak naprawdę dopiero oznaczony przez przez naukowca z Nowego Jorku. Okazało się, że to jest Jenynsia multidentata, myśleliśmy, że to jest Jenynsia lineata. Także tych ryb dosyć dużo. O, no i oczywiście moja miłość, ryby z rodziny Goodeidae, czyli prawdziwe żyworódki, żyworódkowate. Jestem członkiem Goodeid Working Group i, i tam jest czterdzieści kilka gatunków. Ja prawie wszystkie te gatunki hodowałem. Mam zresztą kontakty z hodowcami, bo to są ryby hodowane w Europie, w Ameryce Północnej i reintrodukowane do środowiska w Meksyku, ponieważ w wielu miejscach one wyginęły. Także rzeczywiście tych ryb jest troszeczkę, jeżeli ktoś jest zainteresowany dzikimi żyworódkami, no to możemy porozmawiać i mogę pokazać spis tego, co miałem albo tego, co mam.
Ja tak zapytam osobiście, bo ja jestem ostatnio od jakiegoś roku wielkim fanem właśnie czworooków, nawet nagrałem film, jest na kanale. Powiedz mi, masz jakieś wskazówki albo coś pamiętasz o czworookach takiego, co warto przekazać innym hodowcom?
To znaczy, ja oczywiście naczytałem się wszelkiej możliwej literatury na, czworo, na temat czworooków, na temat szczupaczków i tak dalej. I w tej literaturze no, Ja nie mówię, że są kłamstwa, ale pewnie hodowcy mieli inne doświadczenia i u mnie to troszeczkę inaczej wyszło. Jeżeli chodzi o, o, o na przykład szczupaczka żyworodnego, bardzo dokładnie opisałem w hodowlę w którymś z magazynów akwarium, bodajże w dwa tysiące trzynastym roku. A jeżeli chodzi o czworoki, to moje doświadczenia są takie, że przede wszystkim są to ryby, które potrzebują wielkich zbiorników. One się naprawdę dobrze czują dopiero w zbiornikach od trzech tysięcy litrów w górę. W mniejszych zbiornikach się rozbijają, nie rozmnażają i tak dalej. Mają tak, tak, takie ciekawe rozmnażanie, dlatego że samiec ma gonopodium, które się odchyla albo w lewą, albo w prawą stronę i tylko w jedną stronę. I rzeczywiście tak jest. I musi być do niego dopasowana samica, która ma otwór płciowy właśnie lekko z lewej lub lekko z prawej, bo inaczej się nie rozmnożą. Moje czworoki dorastały do bardzo dużych rozmiarów. Samce miały blisko dwadzieścia centymetrów, a samice blisko trzydzieści centymetrów. Obaliłem też taki, taki mit literaturowy, że podobno rodzą od pięciu, ośmiu, maksymalnie dziesięć młodych. Ja miałem mioty czternaście do osiemnastu młodych, ale do, dodawałem im przynajmniej dwa, trzy razy w tygodniu żywą karmę w postaci owadów, świerszcze, szarańcze, tego typu. To jest potrzebne, bo one w naturze zbierają pokarm właśnie z powierzchni, z powierzchni wody. Dodatkowo wysoka temperatura w granicach od dwudziestu czterech, pięciu, sześciu, nawet w górę. Niestety, mimo że rodzą olbrzymie młode, cztery do pięciu centymetrów, są kanibalami, także tutaj trzeba uważać, te wielkie młode czworoki nie odchowają się z rodzicami. Po pierwsze są kanibalami, po drugie te młode są bardzo płochliwe, także no mówię, nie rzucajmy się na czworoki, jeżeli mamy sto, dwieście, trzysta litrowe akwarium, bo to się nie uda, one się po prostu rozbijają. To są ryby wyjątkowo płochliwe, nie straciły tej płochliwości w hodowli. Niemniej są piękne i ciekawe. Jeżeli ktoś sobie może pozwolić na akwarium kilka tysięcy litrów, no to rzeczywiście polecam te ryby.
Czyli myślisz, że te pięćset litrów to będzie dla nich za mało?
No pięćset litrów to tak powiedzmy do, do podchowu młodzieży. Jeżeli one rzeczywiście dojdą do, do piętnastu do osiemnastu centymetrów samce, a samice dwadzieścia dwadzieścia pięć, to one, uważam, w takim zbiorniku będą się niestety rozbijać, będą się...
Też zauważyłem u ciebie neotropisy. Yy, yy, no tak.
Notropis. Notropis chrosomus.
Masz ich sporo.
Mam ich sporo i tu muszę się pochwalić, że rozmnożyłem je jako drugi w Polsce.
Mhm.
Pierwszy był kolega z Wrocławia, od którego otrzymałem te ryby z Wrocławia z zoo i potem już masowo mnożyliśmy. One niesamowicie wyglądają w oczkach wodnych.
Przeżywają zimę?
Przeżywają zimę, dlatego że one wytrzymują temperatury od dwudziestu czterech, od czterech do dwudziestu mniej więcej siedmiu, ośmiu. I jeżeli jest niezbyt gruby lód, to pod lodem temperatura ma, wody jest właśnie cztery stopnie. Jeżeli się nie uduszą, to spokojnie przeżyją zimę.
Także jest to ryba z Ameryki Północnej, jest to ryba y, zimnolubna. Ona się w akwarium przy temperaturach dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć zaczyna już czuć tak nie, nie, niekomfortowo. Yy, świetnie się mnożą, okazuje się, że łatwo je rozmnożyć.
A jak to się robi?
A, no właśnie, to jest taka ciekawa ryba, to jest taki mini pstrąg albo mini strzebla potokowa i ona się rozmnaża tylko i wyłącznie na podłożu z kamieni, nie ze żwiru, nie z piasku, z kamieni. Więc ja robię coś takiego, że na kuwetę płaską daję kilkanaście, kilkadziesiąt kamieni, takich od dwóch do, do sześciu nawet centymetrów i tą kuwetę wkładam na dno akwarium, najlepiej na szklane dno, ale też nie po środku. Ta kuweta musi być w rogu, z boku. I jeżeli są samice dojrzałe, to one zaczynają tarło zwykle już następnego czy kolejnego dnia. Niesamowicie się wybarwiają. One wyglądają jak ryby sztucznie barwione, jak te kolorowe flow danio w tej chwili, ale to jest naturalna ich barwa, nikt ich tam nie modyfikował genetycznie. Trą się całą grupą, wycierają się pięknie w tych kamieniach i ja sobie potem tą kuwetę z ikrą i z kamieniami przenoszę do innego zbiornika. I tu jest taka ciekawostka, na początku się dałem niestety na to złapać. Młode rodzą się i młode są właśnie takie przezroczysto blade i leżą na dnie albo pływają w toni wodnej, nie ruszają się, wydaje się, że narybek padł. Okazuje się, nie, nie padł. Trzeba sobie przeczekać spokojnie jeden, dwa dni, narybek zaczyna, zaczyna pływać. Możemy podawać różne pokarmy żywe, ale też jakieś pyliste pokarmy. Jest prosty do wychowania, bo jest, jest to ryba karpiowata. Zwykle karpiowate ryby no, jedzą właściwie wszystko i są proste do wychowania. Także polecam tą rybę, naprawdę ciekawa.
Bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. <clears throat> To ogromny zastrzyk wiedzy. Jesteś niesamowitym hodowcą i pasjonatem ryb. Bardzo dziękuję. I akwaryści, dajcie komentarz pod filmem, a my się tutaj żegnamy z naszym e, tutaj specjalistą od ryb.
Dziękuję bardzo.
Patronem kanału jest firma Sera i Fluval, producenci wysokiej jakości produktów do akwarium, terrarium i oczek wodnych.